Mega Knight to karta, której dźwięk lądowania słyszysz nawet we śnie. A w praktyce darmowy delete na cały twój push, bo on nie wchodzi na arenę, ale wpada z nieba, robi sejsmika i nagle twoje barbariansy, muskieterka i Knight znikają, jakby ich nigdy tam wcześniej nie było. I to właśnie za to wszyscy go nienawidzą. Wrzucasz kartę na most, a tu nagle boom i cały twój atak kończy w grobie. A co najlepsze, typ nie musi nawet myśleć, tylko stawia Mega Knighta na twój push i ma gotową defensywę plus kontratak w jednym. Ale jest w tym wszystkim pewien smaczek, bo Mega Knight, mimo że tak znienawidzony, ma też swoje wady, jest bardzo drogi, a przeciwnik, używając go, traci większość eliksiru. Paradoksalnie, mimo całego chaosu, Mega Knight ma swoje kontry. Zaskoczenie? Tak, gość, którego wszyscy się boją, może wcale nie jest tak trudny do okiełznania. Elite Barbariansy, Inferno Tower, czy nawet dobrze wycelowana Pekka potrafią zneutralizować jego atak. Więc choć Mega Knight jest koszmarem, odpowiednia reakcja może go zamienić w kolejny ból głowy dla przeciwnika.